Cześć, tutaj thepolishocelotek i dziś spotykamy się na mojej mapce i dziś wam <clears throat> rozpoczniemy od tego, że będę robił nową serię, która się nazywać będzie Minecraft w wojsku. Otóż tutaj będziemy sobie robić takie różne te rzeczy i no i po prostu Minecraft w wojsku będzie smart moving wgrany. Będzie trochę modów, ale zaczniemy przygodę w tym domku, a później już wam wszystko opiszę, dobrze? Będziemy wchodzić do tego domku najpierw, a później tutaj w tym domku już się rozpocznie taka gra jakby, że ja wstaję z łóżka, a później już zobaczycie. Tu macie skrzynię. W skrzyniach są ukryte takie o rzeczy. Tutaj jest zbroja. Tutaj jest jajka są. Tutaj są bronie. Tutaj są też bronie, bo mi się nie zmieściło. Tutaj są też bronie, bo mi się nie zmieściło. Tutaj są takie samoloty i inne. Tutaj są bomby. Tutaj jest jedzonko. Tutaj są noże, inaczej śnieżki. Tutaj jest łuk ze strzałami, inaczej taki pistolet. Tutaj są ogniste. Tutaj jest piecyk i coś tam jeszcze. Płyty tutaj są i od początku, że najpierw będziemy polować na slimy, później creepery, które w sumie wyglądają jakoś dziwnie, zaraz wam pokażę. Tylko sobie wezmę najsilniejszą broń, jaką mam, czyli jaką posiadam teraz, to właśnie te dwie. Dobrze, Creepera przetestujemy na dworze, ponieważ mi się nie chce od nowa budować całego domku. Dobrze. Także będzie ta nowa seria, możecie się spodziewać. Później pojedziemy gdzieś tym wozem, tylko nie pamiętam gdzie. Dobra. Później już się dokończy wszystko i będzie ta nowa seria. O, tak wygląda.
Właśnie tak wygląda creeper, jakoś dziwnie, nie? Dobrze, więc creeper ma takie zdolności, że on jak kiedy indziej umiał wybuchać, co nie? Ale też ma inną teksturkę, więc to jest bardzo ciekawe. Następnym jest szkielet. Szkielet wygląda tak, o, jakby ten. O, właśnie tak. I on strzela niby z pistoletku, nie? Tylko że łuk u nas to jest pistolet, nie? O, no, a strzały to jest nabój, a pieniądze to są kości. I skąd się on... O ja ciebie! Creeper? Nie. Chwilowo była przerwa, bo ja się... Co tam Creeper <laughs> robi, nie? A tu ten... Właśnie nie Creeper, coś takiego, nie? To mam teraz zbroję na sobie diamentową. I będziemy latać też statkiem, ale nie mam pojęcia, czy będzie w domku zaczęte. Możecie się spodziewać w każdej chwili tego filmu, moi widzowie. Także... A, bo tutaj jest ta szafa grająca, a tutaj piesek, nie? No, tutaj jest piesek. Ja nie mam craftingu. <laughs> Ale... Crafting, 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 crafting jest. Jest. Crafting table mi ucieka. U nas to jest taka teksturka dziwna troszeczkę. I tutaj jest taki crafting, nie? Jak to zwykły crafting. Tylko że teksturka się troszkę zmieniła. Następną rzeczą to będzie chyba... To chyba będzie ten, że będę jeździł samochodami różnymi. Nawet będzie ich sporo troszkę. Ja mam kaszel, więc będę trochę inaczej mówił.
O, tutaj będę też mógł robić wam zoomy, że rób na przykład tak, nie? To widzicie, kogo mam na celu i takie o. Strzelają mnie. Na przykład, nie wiem, czy w lampę. O, w lampę się da. Dobrze. Dobrze, tu postawię sobie lampę. I to chyba na tyle, jeżeli chodzi o nową serię, która się odbędzie już niedługo, więc... Chwila. Bo coś tu... Czekajcie. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Nara.